Hej kochani, witajcie w nowym vlogu. Znowu będzie taki łączony, ale nie rozgaduję się, zresztą zobaczycie. Ja już nagrałam e, dwa filmy dzisiaj, którą mamy godzinkę w ogóle? trzynasta, więc bardzo dobrze, <laughs> dobra godzina. Chcę wyjść za chwilę z domu, ponieważ pogoda jest cudowna, jest dwadzieścia siedem stopni, słuchajcie. Także no lato mamy wręcz. Czekam nadal na kuriera, który miał być między dziewiątą czterdzieści pięć a jedenastą czterdzieści pięć, a mamy już po pierwszej i jego nadal nie było. Próbowałam do niego zadzwonić, ale jego numer jest nieaktywny, więc trochę się wkurzyłam, bo już bym chciała wyjść, e, dlatego że specjalnie z rana nagrywałam, żebyśmy mogli sobie wyjść z domu i jechać do tej Ikei. Tak jak Wam mówiłam w poprzednim vlogu, potrzebuję te przegródki e, do toaletki i też nie chcę jechać za późno, dlatego że im później, im bardziej po południu, tym będą i korki, i tam będzie masa ludzi, e, a im wcześniej pojedziemy, tym powinniśmy tego uniknąć, no ale nie wiem. Najwyżej pojedziemy, a zostawi mi gdzieś tą paczkę, no bo, no nie wiem, chyba że nie będzie do mnie dzwonił, bo powiem Wam, że różnie bywa. Także tak, aha, i jeszcze muszę jedną rzecz zrobić przed wyjściem, zapakować paczki dla zwycięzców rozdania z Instagrama, ponieważ y, trzy paczki będę wysyłała, jedno takie trochę zaległe, y, bo czekałam, aż rozwiąże się to drugie, żeby już wszystko naraz wysłać. Więc zaraz się za to zabiorę. Jak słyszycie hałas, to mamy balkon otwarty, bo naprawdę jest cudownie, mega cieplutko. Ok, my już wychodzimy i tylko Wam pokażę, jaką mam przepiękną sukienkę z, ze sklepu Kinge Fashion, także bardzo, bardzo dziękuję, jest cudowna, naprawdę spójrzcie, taka no prawie że maxi do półłytki, więc midi powiedzmy, ale tył jest wydłużony do ziemi i okulary są z Mango, a ogólnie niedługo będzie haul zakupowy, bo bardzo dużo rzeczy mam właśnie od Kingi i czekam na jeszcze jedną paczkę, także no miałam nie nagrywać w sumie haulu, ale chyba nagram, bo trochę tych rzeczy się zebrało. Także tak się prezentuje, bardzo mi się podoba. No i mam konwersy do tego. Misja niestety zakończona niepowodzeniem, nie kupiłam tych przegródek, ponieważ to już jest koniec serii i już ich nie będzie. Więc trochę się wkurzyłam, powiem Wam szczerze, dlatego że mam ich trochę i będę musiała teraz przeorganizować całkowicie, w ogóle w jakiś inny sposób zorganizować tą toaletkę, dlatego że one są pocięte i no nie ma sensu, chyba że na jedną szufladę może zbiorę te wszystkie, które mam i jakoś to ułożę, no bo tak to no kompletnie nie ma to sensu. Jak macie jakiś dobry sposób organizacji albo jakieś sprawdzone pojemniki o różnych wymiarach, które nie są za wysokie, bo te szuflady nie są wszystkie za, zbyt głębokie, to dajcie znać, bo będę teraz szukała jakiegoś innego sposobu. Ale za to kupiłam inne rzeczy. Kupiłam doniczkę w końcu jakąś taką ładną. Kupiłam worek taki wiklinowy, um, który też mam zamiar, żeby robił za donicę, albo po prostu coś tam w niego włożę. Kupiłam liścia yy, i kupiłam kwiatka chyba. No nie wiem, pokażę Wam w domu, jak już będę. Kochani, muszę Wam się pochwalić jedną sprawą. A mianowicie w majowym Joyu, kto tutaj jest? Znajdę szybciutko.
Tadam! To ja, to ja jestem w gazecie, także jakby ktoś z Was kupił akurat e, tego Joya e, i zrobił sobie zdjęcie z nim i wysłał mi, to byłoby mi bardzo miło, e, że po prostu mnie wspieracie. A znajdziecie tutaj moją taką listę top dziesięć. Co prawda tą listę wysyłałam już jakiś czas temu, ale nadal jest aktualna, pewnie bym dorzuciła jeszcze tutaj coś teraz, e, ale generalnie top dziesięć e, kosmetyków. Natalia uwielbia eksperymentować z różnymi kosmetykami, ale jej faworyci to kwintesencja romantyzmu w luksusowym wydaniu. Tak, także tutaj znajdziecie moje ulubione produkty i to jest ten Joy, e, tak jak mówię, z maja dwa tysiące dziewiętnastego z Larą Gessler. E, ten vlog pewnie się pojawi za kilka dni, e, tak na spokojnie, za kilka, kilka dni, ale no to jest jakby na cały maj numer, także bardzo, bardzo się cieszę. No i jeszcze Wam pokażę, co kupiłam w Ikea, bo obiecałam, że pokażę. Kupiłam donicę, zachowałam paragon, żeby Wam powiedzieć, co ile kosztowało, jakby ktoś chciał. Co to było? Tomek sprząta na balkonie i tam się kręci. <laughs> Kupiłam donicę taką wytłaczaną, jak widzicie, w takie wypustki. Bardzo mi się podoba, ogólnie jest błyszcząca, nabłyszczana i wygląda naprawdę bardzo elegancko. Jeszcze nie wiem, który kwiat w nią włożę, bo kupiłam jeszcze coś fajnego na kwiata. Czekajcie, bo Candy tu kombinuje. No chodź. <laughs> Przylepa, wróciliśmy właśnie przed chwilą, byliśmy wysłać paczki. Była z nami na długim spacerze, bo byliśmy na dalszej poczcie niż zwykle, żeby zrobić sobie spacer i e, nalatała się i teraz na kolanka chce się przytulić. E, ta donica, o kurde. A, dobra, kosztowała pięćdziesiąt złotych, czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zobaczyłam, że tutaj są jakieś dziwne nazwy same, ale nie, faktycznie jest napisane osłonka, donica, czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kupiłam też liścia, tak jak Wam mówiłam. <laughs> Zobaczcie, jaki wielki liść monstery. Myślałam, żeby kupić trzy, ale kosztowało dwadzieścia złotych i stwierdziłam, że dobra, kupię na razie jednego, poza tym jest ogromny, więc w moje wazony raczej trzy by mi nie weszły, ale naprawdę tak jest, wydaje się porządnie zrobiony. <laughs> Się tuli. Wydaje się porządnie zrobiony, oczywiście sztuczny, więc gdzieś tam sobie go wstawię, jeszcze nie wiem dokładnie gdzie, ale coś wymyślę, bo bardzo mi się podoba to, jak gdzieś tak jest włożony właśnie taki jeden liść. Kupiłam też takiego malutkiego, um, malutkiego, no taką gałązkę z kwiatkiem. Zastanawiałam się, czy wziąć kwiata normalnego, czy tylko taką gałązkę, nie wiem, czy pamiętacie, ale mam taki malutki wazonik um, na jeden kwiat. Kupiłam kiedyś w Jysku i nie miałam nic do niego, więc stwierdziłam, że kupię coś sztucznego i to o wiele bardziej mi się podobało, taka gałązka z delikatnymi kwiatkami, niż takie te kwiaty całe sztuczne, pojedyncze, więc wzięłam to i to kosztowało trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Kupiliśmy mały <laughs> zapas wieszaków, tylko tyle. I ten zestaw kosztował sześć złotych, bo czasami nam brakuje, zwłaszcza jak ktoś przyjdzie, chce sobie zostawić jakąś tam narzutkę, kurteczkę swoją. Chociaż teraz przyznaję się, że też w naszych ubraniach trochę zabrakło wieszaków, natomiast absolutnie nie usprawiedliwiam się tym, że kupuję więcej wieszaków, bo na bieżąco robię porządki w szafie. Muszę wystawić w końcu te ubrania, bo leży już trochę e, ubrań na sprzedaż, także obserwujcie Vinted. Tutaj kupiliśmy to już w T K Maxie takie młynki na pieprz i na sól, dlatego że mieliśmy, ale one są takie, ła, te nasze są takie, które się nie wymieniają. Tutaj na sól himalajską, e, także e, te młynki, jakby ktoś chciał wiedzieć, były po dwadzieścia złotych, ale są naprawdę takie porządne, no i można je e, wymieniać później, jakby ten em, wkład, po prostu pieprz i sól, ła, dobra. To, y, to i ostatnia rzecz z Ikea to taki kosz wiklinowy, w który też chciałabym włożyć kwiata, przynajmniej taki jest plan, ale on jest naprawdę bardzo duży, więc ewentualnie y, mogę tutaj sobie włożyć na przykład jakieś koce, jakieś gazety, coś tam sobie powkładać, ale zamysł jest taki, że włożę tutaj kwiata, tą palmę taką, oczywiście w osłonce, czy tam na talerzyku i do środka i postawię gdzieś, nie wiem, na podłodze, czy gdzieś, no nie wiem jeszcze dokładnie. I ten kosz kosztował czterdzieści złotych, więc naprawdę bardzo dobra cena moim zdaniem, dlatego że em, patrzyłam na takie kosze już ostatnio w H M Home, bo też chciałam właśnie na kwiata i były bardzo drogie, po osiemdziesiąt chyba złotych, także no przesada za kosz wiklinowy, e, zwłaszcza taki, wiecie, no, no taki niezbyt jakoś tam super, niesamowicie wykonany i tamte w H M też takie były, więc cztery dyszki. Także dobra, ja uciekam trochę tu ogarnąć, bo jest niesamowity bałagan i jeszcze muszę dzisiaj zrobić podsumowanie, ale to chyba tak po dwunastu godzinach zrobię podsumowanie tego podkładu. No i też testowałam nowe palety cieni, w sumie porównanie robiłam i też chciałabym zrobić podsumowanie pod koniec dnia, także uciekam. A jeszcze muszę zrobić, właściwie zagrzać obiad z wczoraj, mamy kotlety i trzeba upiec ziemniaki, także spadam. Właśnie nagrywałam filmik na Instagram z tym makijażem i powiem Wam, że to jest chyba mój ulubiony makijaż, jaki zrobiłam od długiego, długiego czasu. Jest prosty, bo to jest taki neutralny make-up, ale tak mi się jakoś podoba. Użyłam tych nowych, y, płynnych rozświetlaczy do y, twarzy i do ciała z Huda Beauty, bo przyszły mi chyba wczoraj czy przedwczoraj. I jestem zachwycona, spójrzcie na dekolcie, jak to przepięknie wygląda. Ten glow, wow, masakra. Jestem zachwycona i użyłam też ich na oczach, na kościach policzkowych jako rozświetlacz i na ustach, bo chciałam mieć tak przy... A, i jeszcze jako bazę pod podkład, żeby był taki efekt glow, widzicie? Chciałam już tak na maksa je przetestować, jak się sprawdzają w różnych sytuacjach. No i powiem Wam, że jest ekstra. Chociaż Powiem Wam szczerze, że ten naj, najjaśniejszy odcień, czyli Luna, on jest dosyć ciemny. Mam go na dekolcie i mógłby być spokojnie odrobinę jeszcze jaśniejszy. Tutaj się wydaje wręcz biały i na początku myślałam, że ten drugi będzie dla mnie odpowiedni, czyli Aphrodite, ale nie, nawet ten najjaśniejszy jest odrobinkę y, ciemny. No troszkę się odróżniał. Teraz jak go tak mocno w, wklepałam w ciało, to jest ok, ale generalnie mógłby być spokojnie jaśniejszy. Mam też opaskę na głowie. Opaska jest z blinkshop kropka p l. Pokazywałam Wam w unboxingu paczek P R, e, biżuterię ogólnie. Aha, i jeszcze ten łańcuszek jest, tylko chyba wtedy zapomniałam o nim. A ten łańcuszek też jest z blinkshop kropka p l. No generalnie powiem Wam, że jestem zachwycona i chyba będę częściej robiła taki rozświetlony make-up, e, zwłaszcza w słoneczną pogodę, kiedy możemy tutaj odsłonić trochę też ramion. Dzisiaj jest jakaś tragiczna pogoda, jest po prostu tak pochmurno cały dzień. Były takie przebitki lekkie słońca rano, ale no psuła się strasznie. Wczoraj było mega ciepło, było dwadzieścia osiem stopni, a dzisiaj no nie jest jakoś bardzo zimno, jest chyba z dziewiętnaście czy dwadzieścia stopni, ale jest tak pochmurno, wygląda, jakby była jesień, jakby za chwilę miało zacząć lać. Także nie za ciekawie. Dobra, ja sprzątam, bo zrobiłam niesamowity bałagan podczas nagrywek, jak zwykle. Hej, skończyłam właśnie nagrywać ulubieńców i chciałam Wam pokazać, na takim tle mniej więcej nagrywałam. Oczywiście lampa była za moimi plecami do rozświetlenia tła, ale postawiłam kwiata w tej em, donicy, w tym koszyku, który kupiłam w Ikea i zobaczcie, jak fajnie wygląda. Trochę jest za duży faktycznie ten koszyk, ale tak wiecie, pod kątem jak nagrywałam, super to wyglądało, bardzo mi się podoba yy, i ogólnie zastanawiam się, czy go tutaj zostawić w tym pokoju, czy wziąć go tam gdzieś do salonu, żeby był bardziej widoczny. yy, Ale z drugiej strony właśnie to jest fajne tło, takie troszeczkę inne yy, do filmów pod kątem. No i tutaj do tego wazoniku yy, małego, o którym też Wam mówiłam, wsadziłam te, ten kwiat, taki ala polny kwiatek i też myślę, że wygląda to ekstra. E, Także takie nowe tło e, i na Instagram też zaczęłam trochę inaczej em, nagrywać, używam innego tła. I to jest to beżowe tło, którego używałam kiedyś już dawno, dawno. W ogóle jako tła ja używam materiałów. Normalnie kupuję w sklepie z materiałami, zazwyczaj półtora metra i to mi idealnie starcza na ten taki wieszak z Ikea. To jest stojak właśnie taki na ubranie z Ikea również, ponieważ mam taki specjalny statyw, który służy jako tło, ale jest tak ogromny, że tutaj w tym pokoju nie mogłam się z nim pomieścić, a to idealnie mi starcza jako tło do nagrań, także naprawdę ekstra, jak ktoś zaczyna, no to polecam serdecznie właśnie coś takiego zrobić. Ten stojak też jest bardzo, bardzo tani. I też kupiłam nowy materiał w Płocku, jak byliśmy na święta. Kupiłam taki żółto-pomarańczowy, taki intensywny. Fajny będzie do makijaży jakichś na wiosnę, lato. Już jeden nagrywałam filmik na nim, ale jeszcze nie wiem, kiedy będzie na Instagramie. Natomiast no właśnie chciałam Wam pokazać, bo czasem mi pytacie, co to za tła, jakich używam. Tutaj pod spodem jeszcze jest to takie różowe, którego używałam zazwyczaj, ale teraz na razie odchodzi <laughs> w zapomnienie, bo spodobało mi się bardzo to beżowe, zwłaszcza że pięknie odbija światło i na tym różowym czasami jak światło się od niego odbijało, to było, byłam prześwietlona, byłam taka lekko żółta, a na tym super wychodzą kolory i faktycznie są oddane tak, jak wyglądają w rzeczywistości. I ogólnie, no dobra, pokażę Wam ten mój bałagan, bo chciałam Wam powiedzieć, że zastanawiam się, czy całkowicie tutaj nie poprzestawiać może na dniach, żebym miała tak, tą, to, tą, to biurko z Aleksami, które jest tutaj, żeby było za mną. Ta komoda by poszła tutaj w bok, a to biurko miałabym tutaj i po prostu do nagrywania czy do makijażu musiałabym sobie brać kosmetyki jakby za siebie. Natomiast myślę, że byłoby to fajne rozwiązanie, ponieważ to biurko jest lekkie i mogłabym się z nim przemieszczać na przykład raz tutaj, a raz nagrywać tutaj z tłem na komodę albo z tłem na biurko, na którym bym jakoś ładnie ustawiła może ten obraz, znaczek YouTube'a, czy tam jakieś kwiaty bym postawiła, coś takiego fajnego. Miałabym po prostu dwa tła w tym pokoju do wyboru, na których mogłabym nagrywać, więc myślę, że to byłby ciekawy pomysł, bo no z tym biurkiem się nigdzie niestety nie przemieszczę do nagrywek, ponieważ no tu są te szafki z kosmetykami, to jest niesamowicie ciężkie, strasznie, strasznie ciężkie, więc zastanawiam się, czy po prostu tak sobie nie pokombinować, żeby było bardziej różnorodnie. Ostatnio spodobało Wam się bardzo, jak zmieniałam tło, jak nagrywałam w sypialni pod takim trochę innym kątem, więc chciałabym, żeby trochę na tym kanale się działo, nie tylko jeśli chodzi o treści, ale też właśnie o tło, żeby było tak różnorodnie, żeby przyjemniej się oglądało, żeby nie było nudno, więc no myślę, że ten pomysł Wam się spodoba, bo zawsze lubicie takie zmiany i zawsze bardzo pozytywnie na nie reagujecie. Poza tym trochę pozmieniałam tutaj też w tej komodzie, jak widzicie, no to co Wy widzicie w filmach to jest tak od połowy do góry, więc ustawiłam sobie takiego kwiatka też małego, on jest z Jysk. To jest sztuczny kwiatek. Kwiatek właściwie taki chyba to miał być aloes, nie wiem. Ten wianek jest z paczki P R-owej, w której dostałam paletkę Mio z Vanessą, więc sobie tak ułożyłam razem. Tutaj mam oczywiście nagrodę z plebiscytu o Feminin. Tutaj mam ramkę z różami, myślałam, żeby wstawić w to zdjęcie, ale w sumie fajnie, podoba mi się, że są takie te róże, no bo na tło chyba bym nie chciała jakiegoś swojego zdjęcia z Tomkiem, czy tam ogólnie swojego, czy Candy, czy coś. Chyba nie, fajnie tak wygląda, podoba mi się, dajcie znać, co myślicie. Tutaj ten kwiatek, tu mam pędzle, których jeszcze nie testowałam w tym ananasie, to jest właściwie doniczka z Pepco, ale bardzo fajnie się <laughs> sprawdza jako taki em, kubek, e, pojemnik na pędzle, ale milutkie są te pędzle, to są pędzle z Revolution Pro, muszę je przetestować już niedługo, e, bo jeszcze nie miałam okazji użyć, ale podobają mi się w tle, jak wyglądają, bo są bardzo ładne. Tutaj mam tą gwiazdkę, którą kupiłam przed świętami jako e, dekorację. Ona jest też z Pepco. Tutaj mam e, kuferek z Benefit i lusterko też z Benefit. Tam w tle jest pudełko po palecie Huda Beauty New Nude. Dlatego, że no chciałam to zabrać, ale tam spójrzcie, jest takie Nie mam gdzie to schować. Takie, nie wiem w sumie jak to się nazywa, taką podkładkę dużą, nie mam gdzie ją schować, ale poza tym ta ściana tam nie jest taka do końca ładna, więc stwierdziłam, że w tle może sobie to być tam z daleka, żeby nie było widać takiej no lekko porysowanej ściany. I tutaj mam, hmm, chciałabym jeszcze coś tutaj wstawić takiego ładnego ozdoba, ale na razie póki nie kupię, to sobie stoją takie moje ładne <laughs> kosmetyki. Tutaj mam podkładkę, która była pudełkiem, w którym przyszedł mój kalendarz. Tutaj mam dwie palety do twarzy z Benefit, bardzo ładnie wyglądają też. Dalej fixer z Maca, który jest moim ulubionym produktem ever. Naprawdę jest cudowny, uwielbiam go i też bardzo ładnie wygląda. Dalej olejek z By Terry, którego jeszcze nie używałam, olejek do ciała. I tutaj mam dwie pomadki z Yves Saint Laurent, które też bardzo ładnie wyglądają, więc naprawdę fajnie się to prezentuje. A tam na dole to już tak no nie ma znaczenia, bo i tak tego nie widać, ale też trochę sobie to zorganizowałam, bo tak to stały takie, wiecie, pojedyncze pudełko jedno nad drugim. A teraz powkładałam wszystko do trochę większych, żeby jakoś to wyglądało nawet dla mnie, bo drażni mnie bałagan strasznie. E, tutaj mam taką szkatułkę z biżuterią, to jest w ogóle z Nyxa. Kiedyś jakąś kolekcję N Y X dostałam, tutaj mam wszystkie moje perłowe spinki, zobaczcie ile tego jest. Tu jakieś łańcuszki, kolczyki, tutaj wszystkie kolczyki, e, które mam takie większe. E, I tu opaski i... E, nie, tutaj tylko opaski, a tutaj mam jakieś chustki takie e, i gumki takie większe do włosów. Także tak, tam różne rzeczy do włosów, e, jakieś tam suche szampony, lakiery, szczotka i tak dalej, i tak dalej. Ale powiem Wam, że no teraz jestem w miarę zadowolona z tego tła, natomiast no fajna by była różnorodność. Chciałam Wam pokazać, bo kupiłam jeszcze jedną rzecz do domu, także tutaj z tego vloga się robi taki trochę haul domowy. E, kupiłam taki śliczny wazon, w który postanowiłam, że włożę ten duży liść. Trochę jest za długi, chyba go przytniemy tam końcóweczkę, niby się trzyma, ale boję się, że przeciąży ten wazon i mi się w którymś momencie przewróci. I też tak myślałam, żeby go postawić sobie w tle tam w pokoju, jak już ustawię, um, przemebluję ten pokój i tam poustawiam wszystko tak jak chciałam, jak Wam mówiłam, to może tam trafi ten wazon, no bo tutaj to już mamy w sumie komplet. Chyba że nie będę miała akurat kwiatów tutaj na komodę przy telewizorze, to może wtedy go tak postawię, ale ogólnie bardzo fajny um, jest ten wazon w takie, to się nazywa jakoś marokańskie wzory, coś takiego. E, poprawcie mnie, jak wiecie dokładnie jak to się nazywa. I e, kupiłam go w Homli, e, był w promocji za trzydzieści złotych z pięćdziesięciu, także myślę, że spoko cena za taki ładny wazon. W ogóle ja uwielbiam Homle, to jest mój ulubiony e, sklep domowy, także polecam Wam zajrzeć, jeśli e, jesteście, bo chyba tylko w Warszawie jest, czy jeszcze w jakimś mieście, wiem, że nie ma ich za dużo tych sklepów, ale jak wiecie gdzie jest, to polecam, bo naprawdę mają przepiękne rzeczy i zawsze jak tam wchodzę, to mam ochotę wykupić pół sklepu, ale nawet nie mam za bardzo tutaj w tym mieszkaniu gdzie tego ustawiać, ale no jak miałabym powiedzieć, jaki jest mój ulubiony sklep z takimi rzeczami do domu, no to zdecydowanie Homla. Jak widzicie, piękny, piękny wazon.
I dzisiejsza bardzo prosta stylówka na wieczór. Mam na sobie zwykły biały golfik, z tego co pamiętam on jest chyba ze Stradivariusa, tak coś mi się kojarzy, ale się roztrzepałam. <laughs> On jest chyba ze Stradivariusa. E, opaska jest z Blinkshop, e, torebka Stradivarius również, e, te jeansy, o kurde, skąd one są? Chyba też ze Stradivariusa, tak mi się coś kojarzy. Czekajcie, zerknę dla pewności. Tak, Stradivarius. E, kupiłam je teraz niedawno i to są e, takie mom jeans, ale powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona, bo to są pierwsze tego typu spodnie, e, które są niesamowicie wygodne. Ja nie wiem dlaczego, ale mam problem z takimi spodniami właśnie typu mom jeans. One są strasznie takie sztywne, niewygodne. Wydaje mi się też, że dlatego, że zawsze kupowałam um, taki rozmiar, który był mocno dopasowany tutaj w biodrach, nawet tak bardzo mocno, e, i może były na mnie, no nie wiem, za małe, bo ogólnie e, z takich obcisłych jeansów kupuję trzydzieści sześć, czasem nawet trzydzieści cztery, a te mam um, M-ki trzydzieści osiem i naprawdę czuję się w nich genialnie, są strasznie, strasznie wygodne, naprawdę cudo. No i e, super stary, także tak trochę bardziej na luzie, taka e, sportowa elegancja powiedzmy. Popryskam się jeszcze moimi ulubionymi perfumami. Ostatnio po prostu uwielbiam ten zapach. To jest Sì Fiori z Armani. Najnowszy zapach właśnie Armani. I powiem Wam, że jak uwielbiam generalnie te podstawowe wersje Sì, to ta najnowsza jest moją ulubioną, bo jest taka najbardziej em, dziewczęca, taka trochę delikatniejsza, trochę słodsza też. Naprawdę, no nie jest taka ciężka może o jak tamte, więc jest idealna na wiosnę, naprawdę przepiękna. No i ten flakon też bardzo do mnie przemawia. Mm. Kochani, my już wróciliśmy do domu. Ja mam na twarzy jeszcze e, peeling. Sorry, że tak trzymam, ale mam ręcznik, który też trzymam ręką. E, mam na twarzy peeling multifunkcyjny do twarzy e, z Resibo, bo chciałam sobie tak delikatnie wygładzić strukturę, bo już kilka dni minęło, odkąd nakładałam maseczkę i po tym nałożę sobie jeszcze taką maseczkę w płachcie z Mediheal. To jest maseczka kojąca do cery wrażliwej, atopowej, skłonnej do podrażnień i wyprysków, bo czuję, że potrzebuję takiego zastrzyku nawilżenia, ale też coś na te moje em, przebarwienia i no skóra jest ogólnie podrażniona e, przez te takie, wiecie, tam gdzie jest zaczerwieniona, jest podrażniona, więc coś takiego sobie szukałam wśród mojej armii maseczek, bo mam ich naprawdę mnóstwo. Mm, także wybrałam tą. E, ona jest w dwóch częściach, tutaj górna i dolna, zobaczymy jak się sprawdzi, ale generalnie już się z Wami żegnam, bo jest już bardzo późno. E, robię sobie takie mega późne, wieczorne, e, domowe spa, w ogóle e, złapał nas deszcz i mam straszne włosy, mimo że dzisiaj myłam, ale zmokły i wyglądają bardzo źle, <laughs> więc jutro mnie czeka znowu pewnie mycie przed nagrywkami. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Zostawcie kciuk do góry, jeśli Wam się podobał i subskrybujcie kanał, bo naprawdę bardzo mnie to cieszy, jak widzę, że jest Was coraz więcej tutaj ze mną. I e, tak, jeszcze raz dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!